Komfort i poczucie bezpieczeństwa, czy wolność nawet do ofiary życia? A może jest jeszcze trzecia droga? Do czego dzisiaj wzywa nas Bóg? Zapraszam. Posłuchaj tego. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 3, wersety 1 do 3. W 15 roku panowania Tyberiusza Cezara, gdy rządcą Judei był Poncjusz Piłat, tetrarchą Galilei Herod, tetrarchą Iturei i okręgu Trachonitis jego brat Filip, tetrarchą Abileny Lizaniasz, a za arcykapłana Annasza i Kajfasza, doszło na pustyni słowo Boga do Jana, syna Zachariasza. Więc przybył on do tej całej leżącej nad Jordanem krainy, wzywając do chrztu pokutnego dla odrzucenia grzechów. Teraz w tłumaczeniu na polski. W czasach, kiedy naszą kochaną ojczyzną, umęczoną, rządzili pospołu, naszą ojczyzną, która utraciła niepodległość, rządzili pospołu namiestnicy imperium i miejscowi kolaboranci, ręka w rękę ze skorumpowanym duchowieństwem, Bóg skierował do Jana słowo i Jan zaczął wzywać do chrztu, do nawrócenia wewnętrznego. Kiedy czytam takie słowa jak te właśnie dzisiejsze, to się uśmiecham w duchu, bo przypomina mi się nasza polska historia i to, jak bardzo to słowo idzie w poprzek naszej polskiej historii. Ale nie będzie o polskiej historii. Nie będzie o polskiej historii, tylko będzie o tym, gdzie leży prawdziwa wolność i do czego rzeczywiście i naprawdę wzywa nas Bóg. Bo wiecie, to jest tak, ja jestem wychowany w duchu patriotycznym i duch powstań, duch walki o wolność to jest ta przestrzeń, w której wyrastałem i która jest mi od dziecka bardzo bliska.
Jednocześnie mając już swoje lata i też doświadczenie tego, co działo się w Polsce w latach 80., 90., czyli okresu Solidarności i okresu tego, co działo się po przemianach roku 89, też z ludźmi, którzy byli bohaterami Solidarności. Ja wiem, jak bardzo prawdziwe jest to słowo i jak bardzo wolność, do której wzywa Bóg, jest inna albo nietożsama z tą wolnością, o którą tak łatwo, no może nie łatwo, ale o którą walczymy i która na końcu okazuje się nie tym, co nam się wydawało. Nie będę wchodził w wątki konkretne polityczne. Natomiast słowo, które dzisiaj Bóg kieruje do nas, mądrość duchowa, którą Bóg dzisiaj chce nam powiedzieć, jest taka. Wolność jest tylko we mnie. Prawdziwa wewnętrzna wolność jest tylko we mnie, dlatego dzisiaj wołam do Ciebie. Dzisiaj w Twojej biedzie i dzisiaj w Twojej sytuacji, nie tylko wewnętrznej, ale również sytuacji społecznej, politycznej, wzywam Cię do wewnętrznej przemiany. Wzywam Cię, przyjmij na dzisiaj, podejmij decyzję wewnętrznej przemiany, a odnajdziesz prawdziwą wolność. Tą wolność, która przychodzi z nawrócenia i której żadne imperium, żadna korupcja i zepsucie w kościele, żadne skandale polityczne nie są w stanie ci zabrać. Tą wolnością jestem ja, Bóg, który przychodzi do ciebie. I w zasadzie na tym można zakończyć. Na tym można zakończyć. Jeżeli oglądasz tą mannę, to prawdopodobnie jesteś kimś, kto już kiedyś w życiu taką decyzję podejmował. A może już nie raz, no ja nie raz. Taką decyzję właśnie, decyzję przemiany wewnętrznej, decyzję nawrócenia się znowu i znowu i znowu. Odrzucenia grzechu, odrzucenia tego, co znowu się do mnie przykleiło, co znowu wydało mi się bardzo, bardzo atrakcyjne, a na końcu okazało się zniewoleniem. Więc jeżeli jesteś taką osobą, To nie jesteś wcale kimś wolnym. Znaczy kimś, kto już, jeżeli jesteś kimś, kto już taką decyzję podejmował w życiu, to nie znaczy, że jesteś już jakby wolny do grobowej deski, ponieważ to jest też moje doświadczenie, ale nie tylko moje, przychodzą regresy, przychodzą powroty. A już mówię szczególnie w naszych polskich realiach, rozpalonych emocjach politycznych, to właśnie się dzieje. I nawet chrześcijanie, szczerzy, gorliwi, głęboko wierzący, są okopani po jednej ze stron walki politycznej. Więc jeśli zdarzyło ci się zostać żołnierzem jednej ze stron dzisiejszych sporów politycznych, to słowo mówi dzisiaj do ciebie: przyszedłem do ciebie i wzywam cię do wewnętrznej przemiany. I w ten sposób odnajdziesz prawdziwą wolność nie tylko dla siebie, ale również dla swojego kraju, również dla swoich bliskich. To jest słowo bardzo trudne dla mnie. <laughs> Szczerze powiedziawszy, bo kiedy widzisz dookoła zepsucie w kościele, kiedy widzisz zepsucie polityczne, cynizm polityczny, kiedy widzisz ludzi, którzy psują Polskę, kiedy widzisz ludzi, dla których ich własny interes jest ważniejszy niż interes ojczyzny, niż interes rodaków, to chcesz podjąć walkę. I ja cię dzisiaj nie chcę w żaden sposób od tej walki odstręczać. Nawet Jezus tego nie robił, ponieważ nawet ci zeloci, którzy z nim poszli, czy to Piotr, czy to Judasz, czy inni, pozostali sobą. Więc ja cię od tego nie odstręczam, ale dzisiaj mówię, przyjmij słowo, które przychodzi do ciebie i wzywa do wewnętrznej przemiany i bądź w tej przemianie bardziej Piotrem niż Judaszem. Ale nie mówię ci, czy masz nadal zostać politycznym zelotą. Mówię ci, zostań wyznawcą Jezusa, przyjmij Jego słowo i niech ono pracuje w twoim sercu. Nie będę już 10. raz powtarzał. To jest, wiecie, taki urok live'owych audycji, że potem tego się nie wycina. Więc nie będę wycinał, ale zostawiam cię w tej chwili z psalmem 64 jako modlitwą.
Podziel się proszę wersetem albo słowem, które ciebie dotyka. Wyprowadź sobie z tego psalmu modlitwę uwielbienia i dziękczynienia i uwielbienia. A jeżeli masz też jakieś doświadczenia dotyczące właśnie tego napięcia, które jest w nas pomiędzy tą wolnością, tą walką o wolność polityczną i wolność duchową, napisz o tym. Jeszcze raz tylko to powtórzę, bo chcę, żeby to dobrze wybrzmiało. Nie wzywam cię do porzucenia zaangażowania politycznego czy jakiegoś innego. No tak, politycznego. Nie, nie. Ale zobacz, gdzie jest prawdziwa wolność i prawdziwa przemiana. Nie tylko nasza wewnętrzna, ale naszego życia duchowego i społecznego. Dobrego dnia Ci życzę i do zobaczenia jutro.